WIG dwadzieścia, DAX i S and P według technik Fibonacciego. Witam, zapraszam Państwa na komentarz. Zacznijmy od naszego rodzimego indeksu. Jak pamiętamy, popyt próbował wykreować ruch odreagowujący, ale już strefa dwa tysiące pięćset sześć pięćset osiem okazała się tym przedziałem, gdzie niedźwiedziom udało się przejąć ponownie inicjatywę, czyli test, można powiedzieć, siły rynku wypadł dla popytu negatywnie i to są to, co w tej chwili dzieje się na rynku, to są w zasadzie konsekwencje właśnie niemożności przełamania tych istotnych tutaj zapór, zapór podażowych. Indeks zbliża się obecnie do ciekawej, wiarygodnej strefy wsparcia Fibonacciego dwa tysiące czterysta dwadzieścia pięć dwa tysiące czterysta trzydzieści jeden, gdzie mniej, między innymi wypadają projekcje takiej elliotowskiej struktury pięciofalowej, a także koncentrują się dwa zniesienia wewnętrzne trzydzieści osiem i dwa sześćdziesiąt jeden i osiem. Zwracam uwagę właśnie na strefę dwa tysiące czterysta dwadzieścia pięć trzydzieści jeden, gdyż teoretycznie powinno tutaj dojść do wzrostu presji popytowej. Widzimy również, że przebiega dolna linia kanału trendowego w pobliżu zielona median line. Jeśli ten scenariusz nie znajdzie potwierdzenia w rzeczywistości, popyt nie uaktywni się w tym rejonie, otrzymamy kolejny sygnał techniczny zapowiadający w moim odczuciu już wejście rynku w taką zdecydowanie silniejszą średnioterminową fazę, fazę spadków. Ciekawie wygląda także niemiecki DAX. Jest to związane głównie z tym, że bykom nie udało się przedrzeć ponad strefę siedem tysięcy siedemset trzydzieści siedem czterdzieści siedem. To taka krótkoterminowa zapora podażowa eksponowana przeze mnie w, ko-, w ostatnich komentarzach. Dokładnie w tym rejonie, jak widać, ukształtował się punkt zwrotny. No aż się prosi, żeby na wykresie tutaj doszło do ukształtowania się, uformowania się struktury A B C D. I na pewno w tym to kontekście warto zwrócić uwagę na przedział siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt pięć siedem tysięcy czterysta piętnaście, bo tutaj wypadają projekcje symetrycznej formacji A B C D. Wcześniej zwróciłbym także uwagę na dość ciekawy pułap cenowy siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć. Tutaj także wypadają projekcje układu A B C D zbudowanego na bazie zależności zero siedemset osiemdziesiąt sześć A B równa się C D, ale przecinają się także dwie linie, dolna kanału trendowego i przede wszystkim ta niebieska linia, więc to jest taka, takie pierwsze wsparcie, gdzie powinno dojść do wzrostu presji popytowej. No na razie oczywiście notowania indeksu przebiegają ponad znanym nam już przedziałem siedem tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć. I S and P, który najlepiej wygląda spośród analizowanych tutaj indeksów.
Natomiast no, wiemy już o tym, że w tej chwili notowania indeksu przebiegają w rejonie średnioterminowej zapory podażowej tysiąc pięćset osiemnaście do tysiąc pięćset dwadzieścia pięć, co nie jest oczywiście jakby sygnałem zapowiadającym możliwość odwrócenia się trendu rynkowego, natomiast jest to wskazanie uprawdopodobniające scenariusz no, związany z możliwością wzrostu presji podażowej. Wsparciem, takim średnioterminowym wsparciem, no, ponieważ analizuję tutaj wykres tygodniowy, pozostaje przełamana wcześniej strefa tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć. Yy, oprócz, nazwijmy to w cudzysłowie, starych zniesień projekcji, wypadają tutaj również ciekawe zniesienia wewnętrzne wygenerowane na bazie yy, bieżących punktów yy, startowych. Z punktu widzenia klasycznej analizy technicznej pierwszym takim niepokojącym sygnałem byłby powrót indeksu poniżej, poniżej tej przełamanej wcześniej górnej linii kanału trendowego. Uważam, że w takim przypadku zaistniałoby duże prawdopodobieństwo pogłębienia się tego ruchu i tutaj w tym przedziale tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć można powiedzieć, zapadłyby decyzje odnośnie kierunku kolejnego impulsu cenowego. Dziękuję bardzo.